No dobra, także Sixt załatwiony, przedłużenie auta załatwione. Zajęło mi to szybciej niż myślałem. Bardzo fajnie tu się na parkingu da zaparkować. Nie ma najmniejszego problemu. Skoro już jestem w Maladze, to chyba powinienem pojechać, zobaczyć plażę w Maladze. Także ustawię sobie nawigację na plażę w Maladze. Niby jest już wpół do piątej. Jesteśmy umówieni na oficjalną kolację wszyscy razem na dwudziestą. Nawet jak wyjadę stąd o osiemnastej, to do dwudziestej na pewno dojadę do hotelu, także nie będzie problemu. Dobra, jedziemy jeszcze do Malagi na plażę, zobaczyć jak to wygląda, aż tak się... A, także jestem jeszcze w porządku. Myślałem, że, że będzie gorzej, ale ogólnie nie jest źle. Z czasem. Jak to się mówi, raz się żyje. Tak zaparkowałem. Ciężko strasznie tu znaleźć miejsce do parkowania. Tutaj jest droga zakaz wjazdu, ale tutaj chyba można zaparkować, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że mnie nie, żaden, e, żadna policja stąd nie, nie, ten, nie ścignie. Rozważałem jeszcze miejsce tutaj, za tym kontenerem, ale stwierdziłem, że tam będzie lepiej. E, no i tak jak myślałem, jest problem z parkowaniem. Tutaj e, jestem dosłownie pewnie z trzysta metrów od tej plaży. Przejechałem centrum tej plaży, więc będę szedł tam piechotą. No i jak dojdę, to nagram. Wyglądało to spoko, przynajmniej tak jak jechałem obok. Dużo palm, nawet ludzie byli jacyś na plaży. Także fajnie. Także idę. Tylko sobie jeszcze na mapie sprawdzę, gdzie ja jestem, żebym potem mógł tutaj trafić, gdzie jest samochód, i idę do tej plaży. W Hiszpanii teraz pora lunchu, także ludzie siedzą i sobie jedzą. A znaczy w sumie już minęła pora lunchu, no tak około czternastej najczęściej oni jedzą. Ale co nie zmienia faktu, że lubią sobie w restauracjach posiedzieć i pojeść. Tak więc, tak więc tak. Przede mną już jest plaża. O. I dojdę do centrum e, i wrócę i to będzie wszystko. Chyba że sobie siądę gdzieś kawę wypić, nie wiem. No więc tak to wygląda. Pod słońce kiepsko widać. Mam nadzieję, że słońce nie przeszkadza, nie psuje widoku. Tutaj sobie wejdę. Będzie można maseczkę zdjąć, mam nadzieję. I sobie przejdę przy wodzie. A tamten cypel, co tak wystaje, to jest właśnie centrum tej plaży. Na mapie to taki fajnie widać, jakby taka, takie kowadło wystawało do wody po prostu. No i w tą stronę tak to wygląda. Tutaj są jakieś wzgórza i tam są domy.
Piasek troszeczkę większy niż, niż na tych poprzednich plażach, ale chyba nie, kolor jest spoko, taki w miarę żółtawy. Wow, duże fale. Woda trochę brudniejsza niż tam. Trochę ten port, który tam jest, psuje cały widok niestety. No ale nic nie poradzę na to. Idę na tą podkowę i wrócę do auta. No i jestem na środku tej podkowy. Tutaj jest Malaga, miasto. Za mną jest morze. I ja jestem na środku. No i tutaj są jakieś prysznice chyba. Tam jest port, który według mnie psuje widok tutaj cały. No i jest ta podkowa usypana z kamieni, tu jest ta plaża. Ojej, trochę za wysoko poleciałem. No i tutaj tak jakby widok e, ze strony, w której, z której przyszedłem, czyli przyszedłem stamtąd. Mam wrażenie, że sobie wrócę chyba e, po ulicy, nie będę szedł po tym piasku. Tylko pójdę sobie zobaczyć jeszcze na te kamienie. Wędkarze łowią ryby. Pierdyknę sobie fotę i będę wracał do samochodu. No i potem już jakieś półtorej godziny drogi powrotnej do e, Algeciras. Będę jechał autostradą, także spokojnie dam radę. Jest pięć po, pięć po, po piątej, także spokojnie wrócę. Na pewno przed dwudziestą i to grubo będę w hotelu. Tak żeby zdążyć jeszcze pójść na kolację. No dobra, e, no dobra, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszą wyprawę i dzisiejszy filmik. Także dzięki Wam za oglądanie, ja będę wracał do hoteliku. E, no i mam nadzieję, że uda mi się nagrać jeszcze coś tutaj z Hiszpanii, z tej miejscowości Algeciras. E, mam nadzieję, że będę miał czas, trochę się szykuje dużo pracy, ale zobaczymy, jeszcze dwa tygodnie przede mną, także jeżeli coś ciekawego, to nagram. Może w drugą stronę pojadę w kolejny weekend, jeżeli będziemy mieć wolne, e, czyli w stronę zachodu. E, może na Gibraltar, tak żeby zobaczyć Gibraltar, bo tam się da przecież jechać. Mam paszport ze sobą, także zobaczymy. Ok, dzięki za spędzenie tego czasu ze mną, trzymajcie się, na razie, cześć.